Dzień dobry.
Dzień dobry.
Maciej Biskupski, przewodniczący Rady Miasta Katowice.
Dzień dobry, panie redaktorze. Bardzo miło, witam serdecznie.
Ulala, co tu się porobiło?
Ach, nie miałem jeszcze nigdy w życiu złamanej ręki, postanowiłem zdobyć nowe doświadczenie.
Jak do tego doszło? Jeśli to nie tajemnica?
Ach, pojechałem na narty. I niestety na nartach się tak zdarzyło.
Panie przewodniczący, gdyby Pan Bóg chciał, żebyśmy na nartach jeździli, to mielibyśmy je przyspawane do nóg. To nie jest naturalna rzecz dla człowieka.
To się zgadza, ale myślę, że też Pan Bóg był tak łaskawy, że wskazał tym, którzy wymyślili taki piękny sport, żeby ludzie go uprawiali i ja należę do tych wyznawców właśnie tego fantastycznego białego szaleństwa.
Jest ciągle pięknym sportem mimo tego urazu.
Absolutnie jestem przekonany, że mam nadzieję, że go w pełni wyleczę i najbliższy sezon bardzo szybko rozpocznę, w grudniu.
No, to chyba tak. Panie przewodniczący, um, pandemia od dwóch lat. Wojna od prawie pół roku. Kilkaset tysięcy uchodźców. Odcięty gaz. No to czas już zapytać, co nowego w mieście?
Och, w mieście w ostatnim czasie, panie redaktorze, bardzo wiele nowego, bardzo dużo zmian, przede wszystkim bardzo dużo wyzwań, bo faktycznie
Ja się pytam w kontekście tych zjawisk, o których przed chwilą powiedziałem. To musi mieć wpływ na miasto.
tak. Tak, pandemia sama w sobie oczywiście konsekwencje miała bardzo duże w różnych obszarach społecznych, gospodarczych, finansowych dla samorządu miasta Katowice, ale myślę, że nie było to coś, co mogło nas jakoś zdruzgotać i zaskoczyć tak mocno, jak stało się to w przypadku, gdy rozpoczęła się dwudziestego czwartego lutego tego roku wojna na Ukrainie i napaść Rosji na Ukrainę. I to niestety konsekwencje tego odczuwamy, widzimy i mierzymy się z nimi na co dzień. To jest przede wszystkim bardzo duże wyzwanie, aby sprostać, myślę, że temu powszechnemu takiemu zjawisku, jakim jest chęć pomocy naszym przyjaciołom z Ukrainy.
I mówi pan, że to jest to zjawisko, czy to jest to wyzwanie, któremu sprostaliście jako miasto?
Panie redaktorze, mam nadzieję, że tak. To znaczy ja tutaj chciałbym raczej mm, ocenić miasto Katowice i działania Urzędu Miasta Katowice, mieszkańców miasta Katowice, bo oczywiście sam jako radny, jako mieszkaniec dużo czasu poświęciłem w to, aby pomóc Ukraińcom, ale oceniam również działania Urzędu Miasta i sztabu, sztabu kryzysowego kierowanego bezpośrednio przez prezydenta Marcina Krupę. I tu nie ocenia, nie ukrywam, że ta ocena jest bardzo wysoka. Zresztą wszelkie wskazania i dane, które do nas wpływają, pokazują, że miasto Katowice jako jedno z tych miast wiodących, miast Unii Metropolii Polskich, stanęło na wysokości zadania.
A jakie są te dane, niech pan powie, bo y, Unia Metropolii opracowała taki raport, z którego no, dość jasno wynika, że Katowice zostały, no dotknięte to nie jest złe słowo, ale To nie jest dobre słowo, ale no, stanęło przed naprawdę dużym wyzwaniem.
Rzeczywiście Unia Metropolii Polskich podczas zakończonego kilka, dwa dni temu Europejskiego Kongresu Gospodarczego w Katowicach zaprezentowała raport dotyczący tego, ilu mieszkańców, czy ilu nowych mieszkańców mają główne miasta w Polsce, miasta zrzeszone w Unii Metropolii Polskich, czyli dwanaście największych miast, w tym Katowice. I te dane z samego raportu pozwolę sobie najpierw przytoczyć, później je skomentować. Unia Metropolii Polskich wskazała, że w Katowicach przybyło dziewięćdziesiąt sześć tysięcy mieszkańców, a więc w tym momencie pojawiło nam się stutysięczne miasto.
Stutysięczne miasto nam się tu pojawiło nagle.
Przypomnę, że Katowice są miastem około trzystutysięcznym, więc w sytuacji, w której do, je-, do Katowic przyjechało dodatkowe sto tysięcy osób, dzisiaj mielibyśmy w Katowicach około czterysta tysięcy osób.
Ale ja się przyglądam temu miasteczku, które stoi przy, przy dworcu P K P. Yy, przyglądałem mu się przez ostatnie tygodnie. Tam się roiło od ludzi, teraz jest pusto.
Rzeczywiście jest, jest taki moment, w którym gości z Ukrainy mamy mniej. I to z pewnością fakt być może tych działań Rosjan na Ukrainie, które jednak przesunęły się bardziej na wschód i myślę, że już większość ludzi, która miała wyjechać, już jednak z Ukrainy wyjechała. Natomiast oczywiście to zależy od momentu, w którym przyjeżdżają transporty i momentu, kiedy otwierają się jakieś korytarze humanitarne, więc nie ma tutaj żadnej reguły w tym zakresie. Niemniej jednak faktycznie jest tak, że ten moment takiej kulminacji największej, przyjazdu największej liczby osób już chyba można mieć nadzieję mamy za sobą.
Gdzie oni się rozeszli po mieście, te sto tysięcy ludzi?
Wszędzie, przy czym ja właśnie pozwolę sobie skomentować, że ja nie do końca jednak wierzę, że jest to aż sto tysięcy osób. To, to jest też kwestia metodologii tego badania, jakie było prowadzone. To przez dwa dni w okresie miesiąca na podstawie danych logowania do sieci komórkowych telefonów z językiem ukraińskim, a więc to jest badanie obarczone pewnym błędem metodologicznym. Natomiast na pewno możemy spokojnie założyć, że około trzydziestu do czterdziestu tysięcy nowych mieszkańców w Katowicach mamy. Myślę, że to byłby bardzo prawidłowy szacunek, uwzględniając chociażby liczbę zarejestrowanych numerów PESEL. Tutaj mamy około dziesięć tysięcy osób, to są dane sprzed trzech dni. Jeśli chodzi o dzieci, które zaczęły uczęszczać do katowickich szkół i przedszkoli, to jest ponad dwa tysiące dzieci już w tym momencie. Przy czym też trzeba powiedzieć, że nie są to wszystkie dzieci, które, nie wszystkie dzieci, które przebywają na terenie Katowic, uczęszczają do katowickich szkół i przedszkoli. Duża część z tych dzieci korzysta z systemu edukacji w formie zdalnej jeszcze z nauczycielami z Ukrainy, więc też tego obrazu pełnego jeszcze w dalszym ciągu nie mamy.
Nie mamy.
Niemniej jednak te trzydzieści czterdzieści tysięcy według, myślę, takich prawdopodobnych szacunków, no to osoby, które zamieszkują wszędzie obok nas. Są widoczne zresztą na katowickich ulicach, słychać naszych przyjaciół mówiących po języku ukraińskim w bardzo wielu miejscach.
Bardzo wiele osób przyjęło z dobroci serca oczywiście, zresztą katowiczanie wykazali się tutaj niezwykłą otwartością serca i wrażliwością na potrzeby tych ludzi z Ukrainy i, i ci ludzie po prostu pojawili się w naszych domach.
Ja wie pan, zawsze próbuję dotrzeć, czy to jest dla miasta <clears throat> wyzwanie, czy to jest dla miasta szansa. Bo przecież po pandemii usługi na przykład zaczynają odżywać. Um, słychać tam ten język właśnie w usługach. Nasi goście z Ukrainy znajdują tam pracę. Może dzięki nim rynek pracy się zmienia, rynek usług się zmienia, zaczyna działać, żyć. To przecież są nam, nam potrzebne, nam przydatne zdarzenia i fakty.
Panie redaktorze, myślę, że oba te zjawiska i one się nawzajem nie wykluczają. Myślę, że to zarówno szansa, ale przede wszystkim wyzwanie. Wyzwanie dlatego, że my nasze miasto szyjemy i kroimy na miarę miasta trzystutysięcznego od dłuższego czasu, więc wszystkie usługi publiczne, edukacja, oferta kulturalna szyta była na miarę miasta plus minus trzystutysięcznego. I w tym, w tym zakresie ten aspekt wyzwania na pewno będzie dostrzegalny, bo jednak będziemy musieli między innymi w szkołach, między innymi w różnego rodzaju usługach publicznych, ale myślę również w tych usługach komercyjnych, na które przedsiębiorcy będą reagowali, będziemy musieli znaleźć tą dodatkową przestrzeń dla tych dodatkowych osób.
Te miejsca.
Ale jest to olbrzymia szansa rzeczywiście, ponieważ faktycznie ludzi nam brakowało, szczególnie brakuje nam, czy brakowało ludzi o wysokich kwalifikacjach, więc wiemy o tym, że do Katowic przyjechało wielu lekarzy, pielęgniarek, specjalistów z zakresu informatyki i I T szeroko pojętego, więc na pewno jest tak, że ci ludzie znajdą miejsce pracy i mamy nadzieję głęboką, że będą się tutaj znakomicie czuli i wierzymy w to, że wielu z nich jednak w Katowicach na stałe pozostanie.
Hmm. Panie Przewodniczący, miasto to są przede wszystkim inwestycje. Jeżeli miasto się nie rozwija, jeżeli nie inwestuje, no to zaczyna administrować i, i traci szanse rozwojowe. Takie zdarzenia jak pandemia, wojna, no, muszą mieć wpływ na inwestycje w mieście. Co się z nimi dzieje?
Z pewnością tak, z pewnością będą miały, myślę, że dopiero konsekwencje, czy, czy zobaczymy, jaki, jaki, jaki wpływ ta wojna na inwestycje będzie miała, będziemy widzieli za jakiś czas. Na tą chwilę na pewno jest tak, że już widać zwiększone zainteresowanie inwestycjami mieszkaniowymi ze względu na duże zapotrzebowanie mieszkań i myślę, że to po, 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 po inwestycjach, które w najbliższym czasie będą realizowane, chyba będzie widać, bez względu oczywiście na to, co dzieje się, albo, albo może jednak powinniśmy uwzględnić ten istotny czynnik, jakim jest sytuacja na rynku finansowym z dostępnością kredytów.
A mnie się wydaje, że w Katowicach buduje się tylko biura.
Ale absolutnie nie, a muszę powiedzieć panu redaktorowi, że chociażby sprzed dwóch dni mieliśmy posiedzenie Komisji Rozwoju, gdzie zostali, zostało nam zaprezentowane kolejne zamierzenie inwestycyjne, w którym jeden z inwestorów zamierza zmienić swoje, swój plan inwestycyjny i z zabudowy biurowej właśnie przekształcić ją w zabudowę mieszkaniową. To będą zupełnie nowe budynki według zamierzeń inwestora na terenie Półhucie Beldon czyli między innymi przy, w, te, w, w okolicach Załęża.
Duże emocje budzi budowa no, dość nowoczesnych technologicznie parkingów publicznych na Tylnej i Mariackiej. Um, opóźnionej odrobinę inwestycji. Jak ona się ma i jak ona ma wpłynąć na to, jak się w Katowicach parkuje i, i do Katowic dojeżdża, bo o ile ja pamiętam, to ambicją władz miasta jest, żeby jednak tego ruchu się stąd pozbyć.
Tak, panie redaktorze, i konsekwentnie ten plan jest realizowany. Rzeczywiście jest tak, że, że kolejne działania podejmowane przez i decyzje prezydenta Marcina Krupy, realizowane przez urząd i, i wspierane oczywiście przez Radę Miasta, mają na celu zmniejszać liczbę miejsc parkingowych, z tym wyjątkiem, o którym mówimy na ulicy Tylnej Mariackiej. Natomiast kwestia Tylnej Mariackiej to jest też pewien... Proszę pamiętać, że przy ulicy Dworcowej, gdzie aktualnie rewitalizuje się stary budynek dworca, gdzie powstają dodatkowe przestrzenie hotelowe, jednak mimo wszystko te funkcje mogą być realizowane w sytuacji, w której będą też goście mieli gdzie zaparkować między innymi samochód. Jest to jeden z wielu czynników. Oczywiście goście przyjeżdżający do Katowic wierzymy, że będą korzystali z komunikacji zbiorowej, z pociągu, który jest bardzo blisko. Niemniej jednak dostrzegaliśmy i też inwestorzy na to zwracali uwagę, że
W nowoczesnym hotelu musi być miejsce parkingowe.
dokładnie tak, bardzo często, tym bardziej, że akurat jeden z hoteli przy Dworcowej jest hotelem o najwyższym standardzie w Katowicach, więc ten aspekt na pewno jest dosyć istotny. Niemniej jednak jeszcze raz potwierdzę i powtórzę, że zamierzenia władz miasta są odwrotne od akurat tego jednego drobnego przypadku i mam tutaj na myśli między innymi Plac Sejmu Śląskiego, który będzie całkowicie wyłączony z parkowania, a zostanie przekształcony w bardzo ładny taki zielony skwer, który będzie, mamy nadzieję, znacznie bardziej przyjazny mieszkańcom, a nie użytkownikom samochodów.
Europejski Kongres Gospodarczy za nami, tam wiele postanowień, konkluzji, ale jedna rzeczywiście daje do myślenia. Katowice będą europejską stolicą nauki.
Tak. Katowice w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku uzyskały tytuł Europejskiej Stolicy Nauki.
Cóż to za tytuł?
To wynik znakomitej współpracy przede wszystkim naszych uczelni. Zresztą ten tytuł został uzyskany dzięki inicjatywie, wspólnej inicjatywie pana profesora magnificencji, rektora Uniwersytetu Śląskiego, profesora Koziołka i prezydenta Marcina Krupy, którzy wspólnie podjęli tą rękawicę, aby, aby zjednoczyć katowickie uczelnie i pokazać olbrzymi potencjał, jaki mamy w Katowicach. Proszę pamiętać, że Katowice od lat szczyciły się nie tylko organizacją fantastycznych wydarzeń, nie tylko bardzo wielkimi nakładami i dużymi doświadczeniami w zakresie kultury i wydarzeń kulturalnych, ale przecież od lat w Katowicach funkcjonuje całe spektrum, bardzo szeroka i bogata oferta naukowa. My mamy w Katowicach jako jedno z nielicznych miast każdy rodzaj praktycznie uczelni, uczelni artystycznych, uczelni sportowych, technicznych i humanistycznych.
A więc to bogactwo chcieliśmy pokazać, a ja nie ukrywam, że jestem <clears throat> dużym zwolennikiem patrzenia również na jakość edukacji, bo ta powinna być naszą szczególną, o, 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 obarczona troską, aby o tą jakość edukacji dbać i głęboko też wierzę, że ta Europejska Stolica Nauki w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku również przyczyni się do tego, że nasze uczelnie będą podnosiły jakość kształcenia i to znakomicie wpłynie również na ofertę naszych katowickich uczelni.
A jak plany te odleglejsze, bo jeszcze inną stolicą zdaje się znów chcemy być, stolicą kultury, ale to ciut odleglejszy plan.
Tak. Tak. Rzeczywiście, również niedawno zostało podpisane porozumienie, to nieco szerszy projekt z wykorzystaniem czy, czy, czy przy bardzo bliskiej współpracy Unii Metropolii, przepraszam, Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii, naszego G Z M-u, również sąsiednich miast, tu główną rolę będzie odgrywał Sosnowiec i Katowice, będą wiodły prym w, w tych staraniach, o to, abyśmy otrzymali tytuł Europejskiej Stolicy Kultury. Tutaj, panie redaktorze, mamy już bardzo dobre i bogate doświadczenia, gdyż między innymi z inicjatywy ówczesnego prezydenta, poprzedniego prezydenta Katowic Piotra Uszoka staraliśmy się o tytuł Europejskiej Stolicy Kultury w dwa tysiące szóstym roku, dwa tysiące szesnastym roku. I dość powiedzieć, że byliśmy w ścisłym finale i zdaniem wielu powinniśmy wygrać. Niestety przegraliśmy z Wrocławiem, ale
No to nie wstyd przegrać z Wrocławiem.
nie jest wstyd przegrać z Wrocławiem, chociaż chyba wszyscy, którzy w tym uczestniczyli, mówiący te słowa również miałem zaszczyt być i przyjemność być na ogłoszeniu wyników, chociaż te wyniki nie były dla nas radosne, ale niemniej jednak osiągnęliśmy w zakresie kultury bardzo dużo i proszę pamiętać, że kiedy staraliśmy się o tytuł Europejskiej Stolicy Kultury, o wielu zdarzeniach, które dzisiaj już są urzeczywistnione i urealnione, dopiero mówiliśmy. Mówiliśmy,
No tak, ale to będzie trzeba zasłużyć na ten tytuł do tego dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku.
panie redaktorze, będziemy bardzo ciężko na to pracować i myślę, że ta współpraca metropolii, współpraca miast yy, pozwoli wydobyć jeszcze bardziej te atuty, które ma nasza metropolia, a których do tej pory w aplikacji w dwa tysiące szesnastym roku po prostu być może nie pokazywaliśmy, też z racji tego, że ubiegaliśmy się o ten tytuł jako Katowice, a nie jako cały obszar metropolitalny.
Metropolitan. E, jakby tych planów było mało, to ja się jeszcze doczytuję, że nasz e, e, ma najstarszy, może nie historycznie, ale, ale e, przemysłowo region w mieście ma być hubem gamingowo-technologicznym. To wszystko ma się gdzieś na Nikiszu zainstalować w okolicach pozostałości po kopalni, niech pan mi podpowie.
Po kopalni Wieczorek.
Otóż właśnie. Hubem gamingowym będziemy?
Tak, panie redaktorze, jest taki zamysł, aby przestrzeń, która do niedawna należała, czy jeszcze w części należy do spółki restrukturyzacji kopalń, ale już w, w dużej części została przejęta przez Katowice, przez miasto Katowice, aby tą przestrzeń Przeobrazić, przede wszystkim te obiekty poprzemysłowe, pogórnicze zachować, odrestaurować i w tej przestrzeni stworzyć hub innowacyjny, technologiczny, bo to nie będzie tylko hub gamingowy i to nie będzie tylko przestrzeń dla twórców gier, dla całego e-sportu, obszaru i, i, i części biznesu, który rozwija się niezwykle imponująco i jest zdecydowanie wielu, wielu, wielu ekonomistów przyszłością.
No Mistrzostwa Świata w tym w sporcie na fotelach to mamy w Spodku, zdaje się.
Tak, i to finał Mistrzostw Świata Intel Extreme Masters. Rzeczywiście jest tak, że inwestycja przekraczająca miliard złotych w tym terenie ma zostać zrealizowana. Mamy podpisaną umowę na wykonanie projektu całego, całej tej przestrzeni, całego hubu gamingowego, gdzie mają powstać między innymi przy współpracy z uczelnią bardzo innowacyjne rozwiązania w zakresie chociażby nowoczesnych komputerów, systemów bazodanowych, więc niezwykle innowacyjne rozwiązanie, myślę, że takie, którym będziemy mogli się spokojnie szczycić na pewno w Europie, jak i znowu nie na całym świecie, czyli coś, co Katowice znowu będzie fantastycznie wyróżniało.
Jeszcze trochę, naprawdę trochę, bo czas bardzo szybko leci, trzeba się będzie przymierzać do oceny kadencji chyba.
Oceny kadencji władz miasta, mówi pan, ma pan na myśli, pan redaktor, zapewne prezydenta i Radę Miasta.
Mhm.
Proszę pozwolić, że jeśli chodzi o Radę Miasta, wypowiadać się nie będę, gdyż tego oceniać nie mogę, ale mogę z pewnością ocenić już dziś kadencję prezydenta Katowic i, i ta ocena oczywiście jest celująca. Dowodem na to są między innymi nie tylko te przeobrażenia Katowic, które mają miejsce, ale przede wszystkim chyba to, jak Katowice poradziły sobie z pandemią i jak radzą sobie z pomocą Ukrainie.
A nie boi się pan, jako radny, jako szef rady, że te wyzwania pandemijne jeszcze wrócą? Bo zwykle przychodzą jesienią, wracają jesienią i na nowo trzeba rewidować wszystkie nasze plany, na nowo się przyglądać temu, czy warto było wycofać się z maseczek i cały ten koszmar znowu wróci, bo, bo taka jest natura tej pandemii i zostanie już z nami.
Z pewnością tak, ale myślę, że po dwóch latach nauczyliśmy sobie już, nauczyliśmy siebie nawzajem radzić sobie z tą sytuacją, głęboko w to wierzę. I myślę, że nawet jeżeli stan pandemii powróci, chociaż jeszcze formalnie nie został odwołany, ale słyszałem, że już w maju coś takiego ma się, ma mieć miejsce, to myślę, że już jako społeczeństwo, nasza gospodarka, jesteśmy do tego coraz lepiej przygotowani i nie zaskoczy nas to tak, jak zaskoczyło dwa lata. A co więcej, znowu wrócę do Ukrainy i powiem, że wszystkie nadzwyczajne sytuacje chyba jesteśmy w stanie udźwignąć i sobie z nimi poradzić, chociaż oczywiście no, pytanie o konsekwencje dla polskiej gospodarki, dla finansów samorządów, które zawsze będę podkreślał, trzeba z, z największą troską, o które trzeba dbać ze względu nie tylko na to, że niestety te samorządy pozbawiane są dochodów bieżących poprzez różnego rodzaju działania związane z zmianami podatkowymi, ale, ale powinny zdecydowanie wzrastać z uwagi na to, że to samorządy nie tylko inwestują i realizują najważniejsze projekty inwestycyjne, ale to samorządy tak na dobrą sprawę radziły sobie i pomagały najbardziej w pandemii. To samorządy również, jeśli chodzi o pomoc Ukrainie, były na pierwszy, czy są w dalszym ciągu na pierwszej linii frontu i w pierwszej kolejności ponoszą te wszystkie koszty.
No tak, ale to władza centralna waszym wyborcom zmniejsza podatki, a wy za te zmniejszone podatki musicie działać dla dobra tych właśnie wyborców.
Panie redaktorze, ja pozwolę sobie na taką ocenę, że to jest po prostu przenoszenie pieniędzy z kieszeni do kieszeni. To znaczy to, że władza centralna powoduje, że mieszkańcom miast jest nieco lepiej, bo obniża się im podatki, więc powiedzmy, że te pieniądze co do zasady powinny pozostawać w portfelach mieszkańców, obywateli naszego kraju, to niestety konsekwencja tego jest odwrotna w przypadku samorządów. To samorządy muszą poszukiwać dodatkowych źródeł finansowania i pozyskiwania dochodów bieżących i wtedy niestety pojawia się taki czynnik jak chociażby podnoszenie opłat i podatków lokalnych, a więc yy, może na jednym podatku ktoś zaoszczędzi, ale niestety na innym podatku straci, więc yy, saldo powinno być co najmniej na tym samym poziomie, niestety. Niestety tak nie jest, bo też samorządy nie chcą obciążać mieszkańców i też nie zawsze mogą dodatkowymi opłatami.
No to się wyborczo nie opłaca potem.
To się, to, to, to być może też jest jakieś zamierzenie, nie chcę tego oceniać. Niemniej jednak y, bardzo trudne z perspektywy zarządzania finansami miast jest y, moment, w którym w trakcie gry zmienia się nieco jej reguły i kiedy możliwość planowania budżetu jest nieco mniej przewidywalna niż w latach poprzednich. Na to zwracają uwagę prezydenci, na to zwracają uwagę skarbnicy miast, również tutaj zarówno pan prezydent Marcin Krupa, jak i pani Danuta Lange, skarbnik miasta Katowice, bardzo wyraźnie to podnosi, że sytuacja samorządów jest coraz trudniejsza i być może będzie taki moment, w którym samorządy będą musiały dosyć mocno ograniczać swoje wydatki bieżące związane z utrzymaniem chociażby terenów zielonych i to już powoli niestety dzisiaj widzimy.
Ale do tej dyskusji na ten temat to wrócimy kiedy indziej. Maciej Biskupski, szef Katowickiej Rady Miejskiej, był naszym gościem. Dziękuję za spotkanie.
Panie redaktorze, bardzo dziękuję, życzę Państwu dobrego dnia. Do zobaczenia.